Wynik próbki B potwierdził wcześniejsze podejrzenia. W organizmie Patryka Dudka wykryto metyloheksanaminę. Żużlowiec wydał oświadczenie, w którym przekonuje o swojej niewinności.
Nigdy w sposób świadomy nie stosowałem środków dopingujących. Faktem jest, iż w moim organizmie wykryto niedozwolony środek należący do grupy stymulantów. Niemniej jednak jeszcze raz podkreślam, iż nie znalazł się on w moim organizmie na skutek mojego celowego działania.
To stanowisko pod uwagę musi wziąć Główna Komisja Sportu Żużlowego, ale Duzersowi za naruszenie przepisów antydopingowych grozi kara pieniężna od 5 do 50 tysięcy złotych oraz zawieszenie na okres od 6 miesięcy, dyskwalifikacja oraz utrata licencji zawodnika na okres od 6 miesięcy do 2 lat oraz kary i sankcje z kodeksu antydopingowego FIM. Jeśli jednak Duzers wytłumaczy, jak nielegalna substancja trafiła do jego organizmu i będzie potrafił to udowodnić, że nie zamierzał z niej skorzystać w celu zwiększenia swoich wyników sportowych lub w celu zamaskowania użycia wcześniej niedozwolonych środków, możliwe będą mniej dotkliwe sankcje przewidujące upomnienie i maksymalnie dwuletnie zawieszenie. Należy jednak pamiętać, że Światowa Agencja Antydopingowa WADA może zaskarżyć wyrok, jeśli uzna, że jest on zbyt łagodny. Patryk Dudek nie udziela wywiadów w tej sprawie, ale udało nam się uzyskać wypowiedź prezesa Zielonogórskiego Klubu Żużlowego Marka Jankowskiego.
Nie, no ja nie zabrałem walizki pieniędzy, nie zawiozłem do PZMOT-u, że tutaj macie pieniądze i Patryk Dudek będzie uniewinniony. Oczywiście, że nie. Jutro nie będzie żadnej decyzji, więc myślę, że poczekajmy, wstrzymajmy się z komentarzami. Jutro jest tylko posiedzenie robocze, wstępne przesłuchanie. A jeżeli będą potrzebne jakiekolwiek dokładniejsze wyjaśnienia, to myślę, że to i tak wydarzy się dopiero w przyszłym tygodniu, czyli jakikolwiek werdykt, jakakolwiek decyzja nie będzie wcześniej w przyszłym tygodniu. Patryk Dudek udaje się na posiedzenie komisji, które odbędzie się w Poznaniu w towarzystwie swojej prawniczki, która jest z Wrocławia. Zajmuje się na co dzień koszykówką, więc w sporcie od bardzo wielu lat i w towarzystwie doktora Roberta Zapotocznego z przychodni Olimp. On nie ma nic wspólnego z tą sprawą, bo on tam nigdy w życiu nie przepisałby Patrykowi czy komukolwiek innemu jakikolwiek wspomagacze jakiegokolwiek typu. Natomiast on z punktu medycznego wyjaśni komisji, o co chodzi, skąd to się bierze, gdzie to się znajduje, w jakich odżywkach i tak bardziej po ludzku wytłumaczy, o co chodzi z tym całym środkiem, jak on mógł się dostać do organizmu Patryka, więc to będzie jutro, natomiast na pewno nie spodziewajmy się jutro jakiegokolwiek werdyktu, jakiejkolwiek decyzji.